Sebum młodej osoby i sebum osoby starszej różnią się chemicznie. Z biegiem lat w sebum rozwija się związek zwany nonenal, prawdziwy winowajca zapachu starości. Po 30 latach badań odkryłem, że poziom nonenalu zaczyna rosnąć po 50 roku życia i osiąga szczyt około 70. Jest to utleniony kwas tłuszczowy, praktycznie nieobecny u młodych ludzi. I to on nadaje skórze ten charakterystyczny zapach. Trzecia. Zmiana w jamie ustnej. Po 60 roku życia produkcja śliny spada o ponad 50%. Ślina pomaga oczyszczać bakterie z jamy ustnej i utrzymywać odpowiedni poziom pH. Mniej śliny oznacza suchość w ustach, namnażanie się bakterii i nieświeży oddech. Linda Harris, 69-latka, powiedziała mi: moja jama ustna jest sucha i czuję zapach, kiedy mówię. Wstydzę się tego przy wnukach i wolę trzymać się na dystans. Wszystko to dzieje się z powodu zmniejszonej produkcji śliny. Teraz zastanów się dobrze. Codzienne kąpiele, woda kolońska, płyn do płukania ust, a zapach nadal się utrzymuje. Dlaczego? Z powodu tych trzech zmian, o których wspomniałem. Ale co najważniejsze, istnieje rozwiązanie. Odpowiedź jest prosta. Ignorujesz kluczowe punkty. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, skomentuj numer 1 poniżej, abym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam zrobić to teraz i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe i inspirujące treści. Teraz idziemy dalej. Jeśli pominiesz resztę tego filmu, będziesz nadal stosować nieskuteczne rozwiązania, tracąc czas i pieniądze. Ale metoda, której dziś cię nauczę, działa szybko. Już po tygodniu zauważysz różnicę. Przejdźmy teraz do podstaw eliminacji zapachu starości. Proste i skuteczne kroki. Skup się do końca. Jeśli zastosujesz te wskazówki, w ciągu miesiąca twoja rodzina zacznie traktować cię zupełnie inaczej. Doktorze Henry, czy można pozbyć się zapachu starości? Moi pacjenci pytają mnie o to cały czas. Zawsze odpowiadam, tak, ale musisz to zrobić właściwie, w sposób, którego nikt ci wcześniej nie nauczył. Teraz opowiem ci o Jamesie Parkerze. James Parker, 75-latek, przyszedł do mojego gabinetu przygnębiony i powiedział: Moje wnuki nie chcą wchodzić do mojego pokoju. Mój syn ciągle otwiera okna, żeby przewietrzyć. No ale po 6 miesiącach stosowania moich rad wrócił uśmiechnięty. Teraz mój wnuk znowu siada mi na kolanach, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ty również możesz doświadczyć tej zmiany. I co najważniejsze, nie potrzebujesz drogich aptecznych ani szpitalnych produktów. Możesz zacząć już dziś, w domu. Oto metoda potwierdzona ponad 50 latami badań medycznych. 97% moich pacjentów zauważyło wyraźne rezultaty. Pierwsza zasada. Pij dużo ciepłej wody. Woda? Co to daje? To częste pytanie. Woda to miotła dla twojego organizmu. Wypłukuje toksyny i zanieczyszczenia przez mocz. Najważniejsze jest stworzenie nawyku. Wypijaj szklankę ciepłej wody każdego ranka. To zmniejsza zapach starości. Margaret Adams, 72-latka, powiedziała: na początku picie wody rano było trudne, ale po miesiącu się przyzwyczaiłam. Teraz jeśli nie wypiję, czegoś mi brakuje. Moja skóra się poprawiła, a mój wnuk mówi, że ładnie pachnę. Najlepiej pić 6 szklanek wody dziennie. Masz trudność z wyrobieniem nawyku? Oto trik. 1 szklanka po przebudzeniu, 1 przed obiadem, 1 po obiedzie, 1 o 15, 1 przed kolacją, 1 przed snem. W ten sposób picie wody stanie się rutyną. Ważne, kawa i herbata się nie liczą. Kawa tak naprawdę odwadnia. Jeśli pijesz kawę, dodaj do swojego planu dodatkową szklankę wody. Druga zasada, lekkie spacery na słońcu. Ale jestem stary, ćwiczenia są trudne. Nie martw się, nie musisz wykonywać ciężkich treningów. Wystarczy 20 minut spaceru na słońcu. Światło słoneczne zabija szkodliwe bakterie na skórze. Lekki ruch pomaga się pocić i usuwać toksyny. Unikaj mocnego słońca. Najlepiej spacerować przed 10 rano lub po 16, gdy słońce jest łagodniejsze. Fred Taylor powiedział mi, na początku bolały mnie nogi. Lekarz zasugerował, by zaczynać od 10 minut dziennie. Teraz chodzę bez problemu, tylko zwalniam, gdy zaczynam się męczyć. Trzecia zasada. Codzienna kąpiel w ciepłej wodzie zimą. Wielu seniorów unika codziennej kąpieli. Ale to błąd. Mycie się każdego dnia usuwa brud, tłuszcz i bakterie ze skóry. Ważna wskazówka. Nie używaj zbyt gorącej wody. Zbyt wysoka temperatura niszczy warstwę ochronną skóry, co pogarsza zapach. Idealna temperatura to 37-42. Raz w tygodniu weź kąpiel zanurzeniową w wodzie o temp 37 dzień przez 20 minut. To otwiera pory i usuwa głęboko osadzony brud.
Wielu moich pacjentów mówi, że po takiej kąpieli ich skóra jest bardziej miękka, a zapach znika niemal całkowicie. Sebum młodej osoby i sebum osoby starszej różnią się chemicznie. Z biegiem lat w sebum rozwija się związek zwany nonenal, prawdziwy winowajca zapachu starości. Po 30 latach badań odkryłem, że poziom nonenalu zaczyna rosnąć po 50 roku życia i osiąga szczyt około 70. Jest to utleniony kwas tłuszczowy, praktycznie nieobecny u młodych ludzi. I to on nadaje skórze ten charakterystyczny zapach. Trzecia. Zmiana w jamie ustnej. Po 60 roku życia produkcja śliny spada o ponad 50%. Ślina pomaga oczyszczać bakterie z jamy ustnej i utrzymywać odpowiedni poziom pH. Mniej śliny oznacza suchość w ustach, namnażanie się bakterii i nieświeży oddech. Linda Harris, 69-latka, powiedziała mi: moja jama ustna jest sucha i czuję zapach, kiedy mówię. Wstydzę się tego przy wnukach i wolę trzymać się na dystans. Wszystko to dzieje się z powodu zmniejszonej produkcji śliny. Teraz zastanów się dobrze. Codzienne kąpiele, woda kolońska, płyn do płukania ust, a zapach nadal się utrzymuje. Dlaczego? Z powodu tych trzech zmian, o których wspomniałem. Ale co najważniejsze, istnieje rozwiązanie. Odpowiedź jest prosta. Ignorujesz kluczowe punkty. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, skomentuj numer 1 poniżej, abym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam zrobić to teraz i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe i inspirujące treści. Teraz idziemy dalej. Jeśli pominiesz resztę tego filmu, będziesz nadal stosować nieskuteczne rozwiązania, tracąc czas i pieniądze. Ale metoda, której dziś cię nauczę, działa szybko. Już po tygodniu zauważysz różnicę. Przejdźmy teraz do podstaw eliminacji zapachu starości. Proste i skuteczne kroki. Skup się do końca. Jeśli zastosujesz te wskazówki, w ciągu miesiąca twoja rodzina zacznie traktować cię zupełnie inaczej. Doktorze Henry, czy można pozbyć się zapachu starości? Moi pacjenci pytają mnie o to cały czas. Zawsze odpowiadam, tak, ale musisz to zrobić właściwie, w sposób, którego nikt ci wcześniej nie nauczył. Teraz opowiem ci o Jamesie Parkerze. James Parker, 75-latek, przyszedł do mojego gabinetu przygnębiony i powiedział: Moje wnuki nie chcą wchodzić do mojego pokoju. Mój syn ciągle otwiera okna, żeby przewietrzyć. No ale po 6 miesiącach stosowania moich rad wrócił uśmiechnięty. Teraz mój wnuk znowu siada mi na kolanach, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ty również możesz doświadczyć tej zmiany. I co najważniejsze, nie potrzebujesz drogich aptecznych ani szpitalnych produktów. Możesz zacząć już dziś, w domu. Oto metoda potwierdzona ponad 50 latami badań medycznych. 97% moich pacjentów zauważyło wyraźne rezultaty. Pierwsza zasada. Pij dużo ciepłej wody. Woda? Co to daje? To częste pytanie. Woda to miotła dla twojego organizmu. Wypłukuje toksyny i zanieczyszczenia przez mocz. Najważniejsze jest stworzenie nawyku. Wypijaj szklankę ciepłej wody każdego ranka. To zmniejsza zapach starości. Margaret Adams, 72-latka, powiedziała: na początku picie wody rano było trudne, ale po miesiącu się przyzwyczaiłam. Teraz jeśli nie wypiję, czegoś mi brakuje. Moja skóra się poprawiła, a mój wnuk mówi, że ładnie pachnę. Najlepiej pić 6 szklanek wody dziennie. Masz trudność z wyrobieniem nawyku? Oto trik. Jeden szklanka po przebudzeniu, jeden przed obiadem, jeden po obiedzie, jeden o 15, jeden przed kolacją, jeden przed snem. W ten sposób picie wody stanie się rutyną. Ważne, kawa i herbata się nie liczą. Kawa tak naprawdę odwadnia. Jeśli pijesz kawę, dodaj do swojego planu dodatkową szklankę wody. Druga zasada. Lekkie spacery na słońcu. Ale jestem stary, ćwiczenia są trudne. Nie martw się. Nie musisz wykonywać ciężkich treningów. Wystarczy 20 minut spaceru na słońcu. Światło słoneczne zabija szkodliwe bakterie na skórze. Lekki ruch pomaga się pocić i usuwać toksyny. Unikaj mocnego słońca. Najlepiej spacerować przed 10 rano lub po 16, gdy słońce jest łagodniejsze. Fred Taylor powiedział mi, na początku bolały mnie nogi. Lekarz zasugerował, by zaczynać od 10 minut dziennie. Teraz chodzę bez problemu, tylko zwalniam, gdy zaczynam się męczyć. Trzecia zasada. Codzienna kąpiel w ciepłej wodzie zimą. Wielu seniorów unika codziennej kąpieli. Ale to błąd. Mycie się każdego dnia usuwa brud, tłuszcz i bakterie ze skóry. Ważna wskazówka. Nie używaj zbyt gorącej wody. Zbyt wysoka temperatura niszczy warstwę ochronną skóry, co pogarsza zapach. Idealna temperatura to 37-40 40 Raz w tygodniu weź kąpiel zanurzeniową w wodzie o temp 37 przez 20 minut. To otwiera pory i usuwa głęboko osadzony brud. Wielu moich pacjentów mówi, że po takiej kąpieli ich skóra jest bardziej miękka, a zapach znika niemal całkowicie. Ale oto największy sekret. Podczas kąpieli szczególnie dokładnie myj trzy kluczowe obszary. 1% zapachu pochodzi z tych miejsc, ale większość ludzi o nich zapomina. Fałdy skóry, szyja pachy, pod piersiami, pępek pachwiny, tył kolan, łokcie. To miejsca, gdzie zbiera się pot i bakterie, ale wiele osób ich dokładnie nie myje. Szczególnie za szyją i za uszami. Prawie nikt o nich nie pamięta, ale to jedno z głównych źródeł intensywnego zapachu. Susan Brooks, 66 lat, powiedziała mi: doktorze Henry, to niesamowite. Zawsze brałam prysznic, ale nigdy nie szorowałam dokładnie pach i klatki piersiowej. Teraz zapach prawie zniknął, a mój wnuk znów mnie przytula. Używaj miękkiej ściereczki lub gąbki i delikatnie myj skórę. Nie za mocno, żeby jej nie podrażnić. Obszary z owłosieniem pachy, klatka piersiowa, skóra głowy, włosy zatrzymują pot i sebum, zwłaszcza na głowie. Wielu ludzi nie myje jej dokładnie. Podczas mycia włosów dokładnie masuj skórę głowy. Tom Harris, 62 lata, powiedział: lekarz poradził mi, żebym dokładnie masował skórę głowy podczas mycia włosów. Zrobiłem to i teraz mój skalp już nie śmierdzi. Mój wnuk nawet lubi mnie poklepać po głowie. Dla mężczyzn, jeśli masz owłosienie na klatce piersiowej lub brzuchu, dokładnie myj te miejsca mydłem lub żelem pod prysznic. Pamiętaj, by dobrze osuszyć skórę po kąpieli. Obszary intensywnego pocenia się stopy, zwłaszcza między palcami. Dłonie stopy są jednym z głównych źródeł nieprzyjemnego zapachu, ponieważ przez cały dzień są zamknięte w butach. Jeśli nie są odpowiednio myte, bakterie namnażają się błyskawicznie. John Miller, 68 lat, powiedział: człowieku, moje stopy strasznie śmierdziały. Zacząłem dokładnie myć je między palcami, dobrze osuszać i zakładać świeże skarpety. Zapach zniknął. Moja synowa już nie krzywi się, kiedy wchodzę do pokoju. Dobrze umyj stopy, oczyść przestrzenie między palcami i dokładnie je osusz przed założeniem skarpetek. Wybieraj bawełniane skarpety, zmieniaj je codziennie i noś na zmianę różne pary butów, by miały czas wyschnąć.
Plecy też są trudne do doszorowania. Użyj szczotki na długim uchwycie lub ręcznika, by dokładnie umyć skórę. Pot na plecach przesiąka koszulki i powoduje nieprzyjemny zapach, dlatego szoruj je dokładnie. Pamiętaj, używaj ciepłej, a nie gorącej wody. Gorąca niszczy barierę ochronną skóry, co może pogorszyć zapach. Używaj delikatnego mydła. Unikaj tych mocno perfumowanych, bo mogą tylko maskować problem, a nie go rozwiązać. Nawilżaj skórę po kąpieli. Sucha skóra się łuszczy, co może nasilać nieprzyjemny zapach, zwłaszcza zimą. Raz w tygodniu weź kąpiel zanurzeniową w wodzie o temp 38 degresy przez 20 minut. Pomoże to usunąć zanieczyszczenia z porów. Po kąpieli dobrze się osusz i nałóż balsam nawilżający. To da najlepsze rezultaty. Nie czekaj, zacznij już dziś. Jeśli nie zaczniesz teraz, problem będzie się pogłębiał, a ty będziesz czuć się coraz gorzej. By uniknąć tego na całe życie, zacznij teraz. Szoruj dokładnie te trzy kluczowe obszary, a w ciągu tygodnia zobaczysz różnicę w reakcjach swojej rodziny. Ale to nie wszystko. Twój zapach zależy też od diety. Doktor Henry, oprócz higieny, co jeszcze może pomóc? Jedzenie ma ogromny wpływ na zapach ciała. Jeśli nadal czytasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu numer 2. Jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, zrób to teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych porad. Betty Carter, 60 lat, zapytała: od lat jem czosnek, czy to on jest źródłem mojego zapachu? Czosnek i inne przyprawy mogą powodować tymczasowy zapach, ale na dłuższą metę działają korzystnie. Czosnek ma silne właściwości antyoksydacyjne, które pomagają redukować zapach starzenia się. Pierwsza zasada: jedz więcej antyoksydantów. Starzenie się to proces utleniania. Antyoksydanty go spowalniają. Pomidory, jabłka, truskawki, gryka, brązowy ryż – te produkty redukują zapach ciała. Czerwone i fioletowe owoce i warzywa są bogate w antyoksydanty. Paul King, 79 lat, powiedział: lekarz powiedział mi, żebym codziennie jadł jabłko i pomidora. Po 2 miesiącach moja wnuczka powiedziała, że już nie mam nieprzyjemnego zapachu. To jak magia. Czosnek, mimo początkowego zapachu, na dłuższą metę poprawia kondycję organizmu i redukuje nieprzyjemny zapach skóry. Jedz 1-2 ząbki czosnku dziennie. To pomoże zwalczać bakterie i wolne rodniki.
Druga zasada. Jedz owoce i warzywa bogate w wodę arbuz, gruszki, pomidory. Pomagają usuwać toksyny poprzez mocz. Nancy Miller, 68 lat, powiedziała: zaczęłam jeść pół ogórka i pomidora dziennie dla zdrowia. Po 3 miesiącach ludzie zaczęli mówić, że już nie mam nieprzyjemnego zapachu. Masz trudność z jedzeniem warzyw? Rób codzienne smoothie. To szybki i skuteczny sposób na poprawę zapachu ciała. Trzecia zasada. Dbaj o higienę jamy ustnej. Samo mycie zębów nie wystarczy. Rób to 3 razy dziennie, ale dodatkowo czyść język. Na języku gromadzą się bakterie. To one powodują nieświeży oddech. Szczoteczka do zębów nie daje rady. Kup skrobaczkę do języka w aptece. To tani i skuteczny sposób na świeży oddech. Linda Parker, 73 lata, powiedziała: na początku skrobanie języka mnie obrzydzało, ale teraz nie mogę się bez tego obejść. Mój oddech jest zawsze świeży. Podsumowanie: dokładnie myj kluczowe obszary ciała. Pij więcej wody i jedz produkty bogate w antyoksydanty. Dbaj o higienę jamy ustnej i skrop język. Jeśli zastosujesz te zasady, w ciągu kilku tygodni poczujesz wyraźną różnicę, a twoja rodzina także to zauważy. Żucie gumy bez cukru również może pomóc, zwiększa produkcję śliny, eliminując nieprzyjemny zapach. Ksylitol na przykład pomaga także zapobiegać próchnicy. Żuj gumę przez 10 minut po posiłkach, aby zmniejszyć nieświeży oddech. Czwarty krok. Ogranicz kawę i alkohol. Kawa, herbata i napoje alkoholowe odwadniają organizm, pogarszając zapach ciała. Alkohol jest rozkładany w wątrobie do aldehydu octowego, który jest wydalany przez pot, tworząc specyficzny zapach. George Carter, 71 lat, powiedział: wypijałem butelkę whisky dziennie. Okazało się, że to był problem. Zamieniłem ją na herbatę jęczmienną i po miesiącu zapach się zmniejszył. Uwielbiam kawę, ale ograniczyłem ją do jednej lub dwóch filiżanek i dodałem więcej wody lub herbaty jęczmiennej. Alkohol najlepiej ograniczyć lub całkowicie odstawić. Piąty krok. Spożywaj wystarczającą ilość błonnika. Zaparcia zwiększają nieprzyjemny zapach ciała, ponieważ resztki pokarmowe zalegają w organizmie, a toksyny są ponownie wchłaniane do krwiobiegu i wydalane przez skórę. Pełnoziarnisty ryż, produkty pełnoziarniste, owoce i pokarmy bogate w błonnik zapobiegają temu i utrzymują jelita w zdrowiu. Margaret Evans, 77 lat, powiedziała: miałam zaparcia przez całe życie. Zaczęłam jeść brązowy ryż i zupę na śniadanie. Zaparcia zniknęły, a co dziwne, zapach mojego ciała też się poprawił.
Jeśli nie zaczniesz teraz, będziesz marnować pieniądze na drogie i nieskuteczne rozwiązania. Wystarczy nieco zmienić codzienną pielęgnację ciała i jamy ustnej, aby zauważyć ogromną różnicę. Te nawyki nie tylko redukują nieprzyjemny zapach, ale również są korzystne dla zdrowia. Aby cieszyć się aktywną i silną starością, zacznij już teraz. W dalszej części opowiem o pielęgnacji ubrań i akcesoriów, a potem zakończę. Uważnie czytaj do końca. Na koniec. Ubrania i przedmioty mają duży wpływ na zapach. Nawet jeśli się myjesz, brzydko pachnące koszulki lub pościel mogą wszystko zepsuć. Najpierw zwróć uwagę na to. Regularnie zmieniaj ubrania i bieliznę. Jeśli nosisz spocone ubrania przesiąknięte sebum, sprzyja to namnażaniu się bakterii powodujących nieprzyjemny zapach, zwłaszcza latem. Zmieniaj ubrania częściej. Robert Harris, 72 lata, powiedział: kiedyś nosiłem te same ubrania przez 3-4 dni. Lekarz powiedział mi, żebym zmieniał je codziennie. Codzienna zmiana odzieży jest kluczowa. Najlepiej nosić bawełniane ubrania, ponieważ pochłaniają pot i pozwalają skórze oddychać. Syntetyczne materiały zatrzymują pot, pogarszając zapach. Ubrania należy regularnie prać i, jeśli to możliwe, suszyć na słońcu. Promienie słoneczne naturalnie eliminują bakterie. Jeśli nie masz takiej możliwości, upewnij się, że ubrania są dobrze wysuszone przed założeniem. Druga zasada: regularnie pierz pościel. Spędzasz około 8 godzin dziennie w łóżku. Pot, sebum i martwe komórki naskórka gromadzą się na poduszkach i prześcieradłach, sprzyjając rozwojowi bakterii i powodując nieprzyjemny zapach. Pierz pościel co tydzień i, jeśli to możliwe, susz na słońcu. Poszewki na poduszki warto zmieniać częściej, ponieważ pochłaniają tłuszcz i martwe komórki skóry z głowy. Linda Parker, 75 lat, powiedziała: prałam pościel raz w miesiącu. Lekarz powiedział, że powinnam robić to co tydzień. Początkowo wydawało się to uciążliwe, ale teraz stało się rutyną i sypialnie są wolne od nieprzyjemnych zapachów. Wymieniaj poduszki i kołdry co rok lub dwa, ponieważ gromadzą się w nich bakterie i roztocza, co może powodować nieprzyjemny zapach. Trzeci krok: zadbaj o buty i skarpety. Zapach stóp przenika do butów, wpływając na ogólne wrażenie. Zmieniaj skarpety codziennie, najlepsze są bawełniane. Nie noś ciągle tej samej pary butów. Zmieniaj 2 lub 3 modele, aby mogły dobrze wyschnąć.
Wsyp sodę oczyszczoną do wnętrza butów, aby pochłonęła nieprzyjemny zapach. Paul King, 69 lat, powiedział: ciągle nosiłem jedną parę butów. Lekarz poradził mi, aby je zmieniać i zapach moich stóp się zmniejszył. Mój wnuk już nie unika wchodzenia do mojego pokoju. Czwarty krok. Regularnie wietrz pomieszczenia. Przebywanie przez długi czas w zamkniętych pomieszczeniach powoduje nagromadzenie zapachu. Otwieraj okna 2 razy dziennie, rano i wieczorem, na 10 minut. Świeże powietrze pomoże usunąć nieprzyjemne wonie. Łazienki i kuchnie szczególnie gromadzą zapachy, dlatego należy je wietrzyć częściej. Możesz również umieścić sodę oczyszczoną w łazience, aby pochłaniała nieprzyjemne aromaty. Fred Taylor, 71 lat, powiedział: nie znosiłem zimna i prawie nigdy nie otwierałem okien. Lekarz poradził mi, aby robić to 2 razy dziennie. Na początku było to uciążliwe, ale teraz powietrze jest tak świeże, że moja synowa już nie narzeka. Podsumowanie. Zapach starzenia się wynika z połączenia nagromadzonego potu, utlenionego sebum, suchej jamy ustnej, złej diety, niedostatecznej higieny, braku nawodnienia oraz zaniedbanej odzieży i pościeli. Rozwiązania. Pij co najmniej 6 szklanek ciepłej wody dziennie. Spaceruj przez 20 minut w łagodnym słońcu. Dbaj o higienę 3 kluczowych obszarów ciała. Kluczowe obszary: fałdy skórne, miejsca owłosione i obszary, które się pocą. Spożywaj antyoksydanty, takie jak owoce, warzywa i czosnek. Dbaj o higienę jamy ustnej, szczotkując zęby i czyszcząc język. Regularnie pierz ubrania i pościel. Codziennie zmieniaj bieliznę, co tydzień poszewki na poduszki. Wietrz pomieszczenia 2 razy dziennie przez 10 minut. To kosztuje prawie nic. Zacznij już dziś, bez drogich sprzętów i skomplikowanych procedur. Wystarczy kilka drobnych zmian w codziennej pielęgnacji. Pozbycie się zapachu starzenia to nie tylko kwestia zapachu. To małe zmiany, które poprawiają zdrowie i pewność siebie. Poprawiają także relacje rodzinne, życie towarzyskie i co najważniejsze twoje samopoczucie. Nie pozwól, aby zapach oddalał cię od bliskich, odbierał ci radość z czasu spędzanego z wnukami, czy prowadził do samotności. Margaret Adams, 62 lata, powiedziała: posłuchałam rady lekarza i po 6 miesiącach mój wnuk znowu siada mi na kolanach, ogląda ze mną telewizję, przytula mnie i całuje. Dziękuję doktorze Henry za przywrócenie mi tej radości.
Ty również możesz to poczuć. Zacznij teraz. Jeśli ten film Ci pomógł, polub go, zasubskrybuj i udostępnij osobom, które mogą skorzystać z tych wskazówek. Będę nadal dzielić się poradami, które zmieniają życie. Bardzo dziękuję. To wszystko na dzisiaj na temat eliminowania zapachu starzenia się i odzyskiwania pewności siebie. Mam nadzieję, że te wskazówki były dla Ciebie jasne i praktyczne. Powiedz mi, jaka była najważniejsza rzecz, której się dzisiaj nauczyłeś? Może chodzi o mycie kluczowych obszarów ciała, picie większej ilości wody czy wietrzenie pomieszczeń? Napisz w komentarzu pod tym filmem. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw komentarz, polub go, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał na YouTube, aby otrzymywać więcej porad, które mogą odmienić Twoje życie. Uczmy się i rozwijajmy razem. Do zobaczenia w kolejnym filmie.